Słuchajcie, kochani, chciałbym z całego serca podziękować wszystkim wam, ci, którzy pomogli mojej mamie. I w jej imieniu oczywiście dziękuję ślicznie wam za to, bo wielka, wielka robota. Naprawdę to uratowało moją mamę i myślę, że już teraz będzie dobrze. Cześć. Pali! Dzień dobry, cześć i czołem. Słuchajcie, jest godzina. Która jest godzina? Poczekajcie. 6:33. Spodziewam się dzisiaj przejazdem, bo przejazdem, ale fajnych gości. Zobaczycie. <laughs> Zobaczycie jakich. Naprawdę fajnych. Następnym razem już nie będą przejazdem, tylko normalnie wstąpią. Nadjechali. Nadjechali. <laughs> Doczekałem się, doczekałem się. Proszę bardzo, proszę bardzo.
Chciałam się pożegnać, on nagrywa.
<laughs> Witam.
Pijemy pyszną herbatkę. <laughs>
Słuchajcie, no, krótka wizyta, bo tylko przejazdem, ale no co, porozmawiamy sobie chwilę. Porozmawialiśmy właściwie już, nie? Już porozmawialiśmy.
No.
I co? Mamy zamiar się spotkać?
Jasne. Tylko będzie następna okazja, to trzeba będzie przyjechać.
No, pewnie.
Także super. No, ja się cieszę, bo chciałem już zobaczyć już od wielu, wielu, wielu miesięcy. No i jednak.
<laughs> Przyjechali.
Tak.
Przyszła koza do woza.
<laughs> Dobra, słuchajcie, i kończymy herbatkę i się zwijają, no zostawiają mnie i tyle.
<laughs>
A moja pani jak zwykle nie chce być na kamerze.
Kończ, kończ.
O, proszę bardzo. Proszę bardzo.
Uciekamy.
Niestety, uciekają. Trzymajcie się na razie. Kochani, dziękuję ślicznie za to, że wstąpiliście chociaż na chwilę.
No, dziękujemy. Za kaweczkę, za herbatę.
No, z pół godziny zrobiło się troszkę dłużej, także fajnie.
Troszkę, półtorej.
No, półtorej. Także widzicie, ja już z Danielem i z Natalią się żegnam i czekam na następny raz, aż przyjadą na dłuższy. Tam jest gdzie spać, także spoko. <laughs> Słuchajcie na drzewa.
Uważajcie na drzewa.
Słuchajcie, no jadą, jadą sobie już.
Idziemy.
Tak, ja zadowolony oczywiście. Pogoda paskudna, ale miejmy nadzieję, na dziewiątkę jedziecie, nie?
Nie wiem.
Na Ingolstadt czy tutaj na...
My musimy jechać na Drezno.
Na Drezno to na Ingolstadt jedźcie.
No to tak.
No.
No.
Nie wiem.
I później na dziewiątkę moment i...
Stąd jeszcze nigdy nie jechałem.
No, bo możecie prowadzić jeszcze na Aschbach, ale lepiej nie, na dziewiątkę lepiej.
Dobra, zobaczę sobie.
No.
No, trzymajcie się jeszcze raz.
Trzymaj się. Pa, Sławku, miło było cię poznać.
Cześć.
Ślicznie dziękuję. No widzicie jak to jest. To jest siła YouTube'a. <laughs> Hejka. Rozpogodziło się. Nie jest źle. Daniel z Natalią już pojechali. Przypuszczam, że już w Polsce są. A ja idę trochę tu pobuszować, a jutro jadę na recykling, wiecie? Do Weißenburga. Zobaczymy, co tutaj dzisiaj.
Kurczę, tylko cukierniczka i tylko dzbanek. Ale jakie śliczne. Nie wziąłem koloru dzisiaj. To jest kala? Tak, kala. DDR. Ale też piękne to jest, powiem wam szczerze. Mam chęć to zabrać, bo jest naprawdę śliczne. Naprawdę jest śliczne. No. Tutaj widzę jakąś fajną miskę. Ale nie ma sygnatury. Nie ma sygnatury. Co to jest za talerze? Piratis, kolekcjon. Monno. Co to jest? Monno. Nie wiem. Dajcie znać, co to za sygnaturka. No dobrze. Halo. Tu też piękne coś jest. Też chyba DDR. Ale śliczny talerzyk. 4 euro, taki drogi. No. A tu pod spodem? Ciekawostki, ciekawostki. Tu też coś jakieś stare. Tu widać, że stare. A co to jest? Web Royal jakiś. Ale web? Też pierwszy raz słyszę. Nie ma przykryweczki, kurczę. No, ładny jest. Web, wech. Nie ma tutaj przykrywki. A tak to jest, widzę, że prawie kompletny. No i nie ma mlecznik jest. Nie ma tego. Dzbanuszka. Dzbanuszka nie ma. 4, 5 filiżanek, 6 talerzyków i 6 podstawek. Tylko nie ma tutaj właśnie tego. A nie, no jest tutaj przykrycie. Nie wiem, o co mi chodziło. Żeby był do tego dzbanek, fajnie by było. Śliczny. Tego zielonego kielicha już nie ma.
A ja wezmę ten kubeczek dla mojego kolegi, bo on jest zarąbisty, on będzie z niego zadowolony. Ten będzie mógł myć. O, tu coś nowego, zaraz trzeba zobaczyć. A to co to jest? Taka maślniczka. Schmidt porcelana. Schmidt Classic 2024. Czyli to jest zeszłoroczna. Proszę, jaką ładną też produkują, nie? A to? To nie jest Kala, ale też to jest German Demokratische Republik, no czyli 77 roku. No dobra. Czekajcie, odłożę ten kubek. A tu jaki czajniczek ładny. Śliczny jest. Czekajcie, zobaczę, czy bo to jest nowoczesny na pewno. Ikea, ale spójrzcie, jaki fajny. No. Ładny jest. I teraźniejsze wyroby też są ładne. Nie wszystkie oczywiście, ale. Tutaj fajna paterka. Kryształowa pewnie. Ładna. Tu zawsze coś było fajnego. Zielony taki ten renten. Tu śliczny, drewniany taki wazonik. To jest drewno. A tu jest ładna rzecz, patrzcie. To jest śliczne. To taki jakby zamsz. Pewnie do świeczki, nie? No, ale ładne. Flecisko jest. Okej. Ktoś mi to mówił o jakimś tym tyrym tym. O, są jakieś, nie, weki są. Nie widzę żadnych kufli. Ten jeden był, to jest. Tu miałem wziąć jedną rzecz. O, to coś miałem wziąć.
Dobrze, to weźmiemy. Jeszcze mi ktoś mówił o tych myszkach, żeby je wziąć. No nie wiem. Tischabfall. No weźmiemy, dobra. Weźmiemy, odłożę to. Ładne to jest, no 2 euro. Także luks, to mi się udało trafić. Tu spójrzcie, jaki śliczny jest. Ale też piękny serwisik. Z łyżeczką nawet. Proszę. Nie wiem, co to jest, ale będzie mój. 2, 4, 6, cukierniczka, mlecznik, dzbanek. Biorę go. I znowu strzał z tym <laughs> piękny jest, wam mówię. I to jeszcze nie jest wcale nowy. A coś to patrzyłem już kiedyś? Co to jest? Germany, ale co? O nie wiem, taki zobaczcie tutaj. Jest mlecznik, dzbanuszek ładny. A czekajcie. Myślałem, że ta półmiska to jest od tamtego tego. Podobny kolor. Spójrzcie, to jest ładne. No. Coś tam, Armfangs, nie wiem. Nie mogę się doczytać. Z takimi złoceniami. Ładny ten. 6 filiżanek, nie ma talerzyków. No dobra. Tamten mi się udał piękny. Powiem wam szczerze. Tu następne coś było, czy to było już? Nie było tego też. Też coś starego. Cukierniczka nie ma tego. A nie, bo to chyba jest bez tego. Co to jest? Royal Tetchan, coś tam, coś tam. Germany, ale też to jest ładne. Naprawdę to jest ładne. Taki wazonik do tego. Czy coś. No fajne to jest. Mhm. Titan, jakiś Royal Titan. Już raz się z tym spotkałem. To chyba tego oglądałem, co? Tu na świeczuszkę. Ale też to ładne. To czyli co? Mamy cukierniczkę. Tutaj też cukierniczka? 2, 4, 5 talerzy. 2, 4, 5 podstawków, 5 talerzy. A tych jest filiżanek jest 6. Brakuje jednego, jest niekompletny. Ale kurczę, no mówcie coś, czy taki niekompletny też warto kupić. 3, 6, 3, 5 podstawków, 5 podstawków, 4 talerze.
No, bardzo ładny. Tu ładny ten za 5 euro, nie? Do kiszenia ogórów, do czegoś. Śliczny jest. Tutaj też jest taki wielki. Ja już tam komuś wysłałem takie coś podobnego. No dobra. Szukajmy dalej. Tu też coś jest. No tamten mi się trafił fajny serwisik, naprawdę. Czy tu jakieś nowości? Panie. Nie, tutaj nie ma nic. Tu nie ma nic nowego. Ramazzotti jest tylko. Dance Me, Shania Twain jest. No, nie widzę takich jakichś wyjątkowych. Nie. Whitney Houston. Ewentualnie można by było wziąć. A wiecie, że ostatnio wziąłem te dwie płyty. Dwie płyty wziąłem i były puste w środku. Nawet tutaj się komuś lepi. No. No dobra, może ten Whitney Houston wezmę. Tu Silly. Tu spojrzę jeszcze. Aha, musiałbym to odłożyć na bok. I tu przejrzeć. Johnny Logan, tutaj jakieś miksy. To coś mi znane jakieś. Jest Janet Jackson, aha. No Janet Jackson może i coś z tej papuchy, coś mi tutaj. A to co to jest? Też z papuchy znana. Skojarzyło mi się z Tiną Turner, ale co, czy to na pewno? Nie widzę. A jest, Tina Turner, okej. To nie wiem co to. Tutaj też nie wiem co to. A tutaj Sade. Sade fajne mam piosenki, wezmę. No. To nie wiem, patrz, no niektóre są normalnie puste. Xavier jakiś tam. Tu co jest? Też Xavier. Joy Sims jakiś. Tu nie wiem co to jest. Tax Data. Coś słyszałem, to Tax Data. No to jest ten Eros Ramazzotti. Joe Cocker jest. Joe Cocker jest fajny. A to co do The Cure? Czy co to jest? Czekajcie. Otworzę, ale nie mogę.
No nie wiem właśnie. No Cure jest napisane, czy to jest... A czemu Cure, a nie The Cure? No właśnie nie wiem, ale dobra, co mi zależy. People of Paradise. English, English, dobra. Piszmy jakieś nowości. Ramki ładne po 1 euro, ale ciężkie to mosiężne są. Ale też ładne. Kurczę. No, z mosiądzem. Ale fajne. Nawet napisane jest Echt Messing. Eleganckie. Tu ładne. Kurde, ładne ramki. Powiem wam, że ładne ramki. Tu jakieś szkło, tu też jakaś ładna rama. No. Chcę zobaczyć tą ramkę, wiecie? I dlatego tak, to jest na szkle, to jest szkło. To jest szkło. Też jakiś ten. O, tak. O tej ramce myślałem. Ale śliczna, 3 euro. Piękna jest ta rama. Chyba ją wezmę. Wiecie? Piękna jest ta rama. Tak, wezmę ją. Za 3 euro? No dobra. Jeszcze pomyślę o tych małych, bo są super. Naprawdę. Dobra, wyłączę się na chwilę. Fajną ikonkę mi się udało zdobyć. Słuchajcie, tutaj jakieś piękne delfiny. Co to za delfiny? Bossa. I co to są? 24-karatowym złotem zdobione. Z sygnaturami. Co wy na to? Warto by było takie coś? No śliczne są. Nieuszkodzone. Widzicie? No, fajne. Wazon znalazłem piękny. Trochę drogi, ale jakiś Strauss, Bawaria Germana. Wochenstrauss. Przepiękny jest. Biorę. Już się obładowałem. Też nie chcę za dużo, bo wiecie o co kaman, nie? Ale jeszcze przejdę, bo tu coś fajnego widziałem, tylko nie wiem gdzie. A jest, widzę. Widzę z daleka. Muszę to obejrzeć koniecznie.
Da habe ich den auch noch in die anschauen.
To muszę obejrzeć koniecznie. O, widzicie. To coś. Cóż to takiego? Włoska robota jakaś. Spójrzcie na to. No bieri. Nie wiem to jak to jest stare, ale na pewno nie jest nowe. Na pewno nie jest nowe, bo widać. Ale ładne. Więc też to odłożę. Przepiękne to jest. Dobra. To takie coś mi się rzuciło w oczy. Tu się zastanawiam nad tym jeszcze, wiecie? Nad tym się jeszcze zastanawiam. A z tych rzeczy, co to moja Wicka tutaj coś chciała, no po prostu nie widzę, albo jestem ślepy. Tu też ładna rzecz, taka bez sygnaturki, ale ładna. Dobra, idę na dół zobaczyć. Lampę. A ten żyrandol, jeny kochany. Jakie toż to potężne szkło. Piękne. No, co tu jest napisane? Wochzimmer lampę. 8 euro. Ale też to piękne jest. Wielgachne. No. O, nie mogę utrzymać. Ładna, ładna lampa. No widzicie, płyt nie ma. To samo co było, jeszcze bardziej przebrane. Także lipa. Halo? Także lipa. Tu jest to samo. Już nie będę przebierał. Niecodziennie są płyty. Tutaj mamy kołowrotek fajny. No, za 10 euro. Stare jakieś torby. Obrazy takie po 10 euro, widzicie, po 14, 15. Stare obrazy. Wszystkie są taki podobny ten motyw. O, tu jeszcze są jakieś lampy. Spójrzcie, taka. No. Też ładna. Do kuchni, fajna. Czy do kuchni? Może nie do kuchni. Tu łazienkowe takie. Taki żyrandolek też. O. Tu ładny taki, nie wiem, od czegoś, od lampy jakiś klucz.
A tu co to mamy? A ja mam dzisiaj, nie wiem, czy mam tą swoją latareczkę. Tu lampa. Poczekajcie, sprawdzę. Zobaczcie. Bardzo delikatne szkło. Ale do czego to jest? Ani to kieliszek, ani coś. Ale to śliczne jest. Byłem na płytach i wziąłem dla swojego widza Mozarta i tam takie rzeczy, bo on właśnie chciał. Także mu po prostu wziąłem Mozart i jakiś tam Bach. No nie jakiś tam, ja znam te utworki. A co tu się stało? Ojej, poczekajcie chwilę. Poczekajcie chwilę. Zobaczcie, Hutschenreuther. No, jaki piękny ten zestaw, ale bez filiżanek, bez niczego. Piękny taki, wiecie co, taki, jak to ci mówi, taki śnieżno-biały. Mlecznik, cukierniczka i to piękne to jest. 9, 12 euro razem. Ale naprawdę śliczne. Naprawdę śliczne. No. Ładne, podoba mi się. Tu też no cały czas mam to. Ale do czego ja to użyję? A czy ktoś będzie chciał sprzedać? Kupić, przepraszam. Sprzedać to ja będę chciał. No dobra, polatam jeszcze chwilę. Zapaterki przyszły, zobaczcie. Dopiero wystawione. Ta z zielonym kiedyś miałem. Wysłałem dla jednej z widzek i potrzaskała się. No niestety. No słuchajcie, kochani, ja już po zabiegu. Już mam pokupowane parę rzeczy. Nawet powiem wam, że sporo. Trochę tu się zmartwiłem, bo miałem 20 sztuk odłożonych dla kolegi tych samochodzików. Okazało się, że jest 20. Oni nie wiedzą dlaczego. No trudno. A tak podejrzewał mój widz, że mogą zniknąć. No, ale trudno. Tu już jeszcze są, wiecie? Ale już są takie o. Oczywiście są w opakowaniu, ale poodpadały, trzeba było szukać tych, wiecie, o właśnie, tak jak tutaj macie, nie? O, on tak wygląda. Trzeba by było szukać. No zapytam się tego kolegi, czy w takich foliach jeszcze mogą być też bez tych papierków, nie? No, też jest jeszcze kilka sztuk. No, poszło ładnie, powiem wam szczerze. Ja jestem zadowolony. Mam chęć jeszcze raz wejść, ale się boję, że zostawię za dużo pieniędzy. Także już na dzisiaj spokój. No i słuchajcie.
Tak to już jest. Co za dużo, to niezdrowo. Także słuchajcie, jak wam się podobało, to oczywiście subik, lubik Ameryka, kto obejrzał, to niech klika. Z całym serduszkiem z wami, jak zawsze, wiecie o tym. Zachęcam do subskrypcji, ale tylko te osoby, które naprawdę chcą oglądać, a nie wchodzą dlatego, że chcą coś kupić, a później wiecie, idą z powrotem. Nie dlatego, że zniechęta, tak, dla jaj. Nie. Wciśnij, obejrzyj, wciśnij i zostań. A jak nie, to nie wciskaj, nie odchodź, nie wciskaj, nie odchodź, bo to nie o to chodzi. Nikt nikogo na siłę nie trzyma. No i tak to jest. Mam wiernych widzów, mam fajnych widzów i takich potrzebuję.